I co powiesz? Znalazłem dobrą lekturę? Pan Krzyś będzie zadowolony.
Przylecieli zwabieni promocjami. Zostali na dłużej.
Klekot, skąd ty wytrzasnąłeś te ceny?
Spo...
Daniel metoda na głoda.
Po kolei, teraz jest kolej Brianusza.
Zaprowadź mnie! A dla dzieci aloes i aronia, dodatkowe
Otarcie przemyjemy, stresem wykupiemy. Przyjemny but i zanim but założysz na noc.
Każdy gatunek posiada swoje indywidualne cechy.
Tak, to prawda. Na przykład jabłko zwane